Cześć, witajcie z tej strony 05mateo10 i dzisiaj pokażę, jak nagrywać grę Reksio na YouTube'a, ponieważ Frapsem się nie da. I jest jedyny program, dzięki któremu możemy nagrać, jest to Camtasia Studio 7 i będziemy nagrywali za pomocą Camtasia Recorder. To wejdziemy w Camtasia. Gdy już mamy otwartą Camtasię, nie aktualizujemy. Musimy nacisnąć przycisk Record to Screen. Teraz otworzy nam się tutaj panel. Możemy wybrać połowę ekranu lub na full. Musimy po prostu pobawić się w opcjami, żeby nagrywać, ponieważ Camtasia będzie nagrywała w takim pliku o cameras, który może być otwierany tylko za pomocą Camtasia, więc naciskamy i AVI. Tutaj chyba nic już nie ma. I wystarczy, że jak włączymy Reksio, naciśniemy Rec i zacznie nam się nagrywać. Myślę, że poradnik się przydał. Myślę teraz, że nie będą się ludzie mnie pytali, tylko wejdą sobie na YouTube, wpiszą, jak nagrywać Reksio i że pomogłem, bo wiele ludzi lubi tę grę, by chciał coś z niej nagrać, ja też ją lubię. No dobra, to by było na tyle. Komentuj, subskrybuj i oceniaj łapki w górę. Za łapki w górę bardzo dziękuję. Cześć.